Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich i pozdrawiam w ten kolejny wieczór naszego życia. Prowadziło nas Słowo i ono dalej chce nas prowadzić. Prowadzić na głębiny poznania Boga, ale też na głębiny więzi z Nim, a przez to poznania siebie. Dzisiaj pochylimy się nad fragmentem z Ewangelii według świętego Marka, rozdział szósty, wiersz od trzydziestego do trzydziestego czwartego. Pomódlmy się przed tym pierwszym słuchaniem tego słowa, fragmentem Psalmu dwudziestego piątego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę, mój Boże. Tobie ufam, niech nie doznam zawodu. Niech moi wrogowie nie triumfują nade mną. Nikt bowiem, kto Tobie ufa, nie doznaje wstydu. Niech doznają wstydu ci, którzy łamią wiarę dla marności. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie, i naucz mnie Twoich ścieżek. Wiedź mnie drogą Twojej prawdy i pouczaj, bo Ty jesteś Bóg mój Zbawca i w Tobie mam zawsze nadzieję. Z Ewangelii według świętego Marka. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: Pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na miejsce pustynne osobno. Lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich uprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Spójrzmy na kontekst tego wydarzenia. Otóż rozgłos o nauczycielu z Nazaretu, który jest potężny w słowach i czynach, coraz bardziej przybierał na sile. Popularność Jezusa wzrasta, ale nie wszyscy przyjmują Jezusa z otwartością. Zwłaszcza szeregi faryzeuszów i uczonych w piśmie, a także dwór króla Heroda, na którym zamordowano Jana Chrzciciela. To jest to grono, które zaczyna się niepokoić. Jezus, który powołał uczniów, wysłał ich z pierwszą misją, by wzywali do nawrócenia, by uzdrawiali chorych i uwalniali z niemocy demonicznej tych, którzy w takiej sytuacji się znaleźli. Owoce tej misji były niezwykłe. Uczniowie przychodzą do Jezusa pełni wielkich przeżyć. Dzielą się z Nim swoim doświadczeniem pierwszej ewangelizacji. A Jezus, wysłuchując ich, kładzie na sercu ważną rzecz. Otóż trzeba udać się na miejsce osobne, by odpocząć. Udają się na drugi brzeg, by rzeczywiście odpocząć razem z Nim. Są bardzo szczęśliwi, bo w sercach ich jest wiele przeżyć. Jezus nie chce, żeby o tym szybko zapomnieli. Cisza, samotność, odpoczynek to warunki, które On im proponuje. Jezus uczy od samego początku takiej przestrzeni w drodze za Nim. To bardzo ważna przestrzeń. Tej przestrzeni uczyli się, doświadczali Mojżesz, Eliasz i wielu innych. A wszystko w celu poznania głębiej prawdy o swoim sercu. Wszystko w celu, by jeszcze bardziej zjednoczyć się z tym, który wybrał, który powołał, posłał. Aby to, co e, doświadczają w relacji z Nim, a także w swojej misji, jeszcze bardziej spotęgowało więź.
Nie można tylko działać. Trzeba dbać o przestrzeń mądrego wypoczynku. Wszystko, czego do tej pory doświadczyli od samego Jezusa i przez swoje apostolskie działanie, było ważnym krokiem na drodze ich wiary w Jezusa. Już nie tylko nauczyciela, ale Kyriosa, Pana i Zbawiciela. Popłynięcie z Jezusem na drugi brzeg pokazuje wyraźnie oddzielenie uczniów od tych, którzy przychodzili i odchodzili. Nie można pozwolić się dać wchłonąć po prostu ludzkim oczekiwaniom. Ludzie jednak, widząc nie tylko działanie Jezusa, ale także Jego uczniów, nie chcą ich opuścić. Chcą dalej doświadczać tej mocy, która z nich wychodzi. Do tej pory nikt tak nie przemawiał i nie czynił tyle dobra. Co robią ludzie? Udają się za nimi, a nawet ich wyprzedzają. To pokazuje bardzo ważną prawdę o ludzkim sercu. To pokazuje prawdę o tęsknocie za Bogiem, Jego bliskością, Jego czułą i leczącą miłością. Jak zachowuje się Jezus po przybyciu na miejsce. Tylko On nie odpoczywa. Nie pyta o jedzenie, gdzie odpocznie. On otacza tych, którzy przybyli swoją opieką. To, co uderza w tym kolejnym spotkaniu Jezusa z uczniami i tymi, którzy się zgromadzili wokół Niego, to Jego spojrzenie. Każdy ewangelista zwraca na to uwagę. Ono jest niezwykle ważne w spotkaniu z drugim człowiekiem. Obecność i spojrzenie pełne miłości, a dopiero potem słowo. Jezus nigdy nie przygląda się człowiekowi. On nigdy nie patrzy na człowieka zewnętrznie. Jego spojrzenie jest przenikające do głębi. Jego spojrzenie przenika stan ducha, cierpienia, wszystkich trosk, bied czy też różnych krzywd. Widząc każdego, poznaje każdego do głębi. Najpierw więc tłumy spotykają się z Jego spojrzeniem pełnym miłości i jak mówi ewangelista, zlitował się nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza.
Tylko On rozpoznał, co w tych sercach jest. Tylko On poznał ich zagubienie, opuszczenie i ogromną tęsknotę serca. I zareagował na to wewnętrznie i zewnętrznie. Bycie opuszczonym czyni człowieka zagubionym, pełnym lęku, niepewności. Często w takich sytuacjach nie wiadomo, jak żyć, w jaką stronę podążać. Jezus doznaje silnego wzruszenia i głębokiego współczucia. On mocno współodczuwa z każdym opuszczonym, z każdym zagubionym. Jest z każdym w ludzkiej biedzie. To jego wzruszenie jest odblaskiem Bożego współczucia, które posiada i jest niczym innym, tylko określeniem Jego miłości miłosiernej. W świetle tego przeżycia trzeba rozumieć wszystkie gesty Jezusa, które spotkamy w tym wydarzeniu, ale nie tylko w tym. Mamy przed sobą dobrego pasterza, który nie zostawia żadnej opuszczonej owcy. Jezus poznaje rzeczywiste potrzeby tych ludzi i nie ogranicza się do ich rozpoznania. Ludzie są zagubieni, chcą odnaleźć drogę, chcą być prowadzeni do upragnionego celu. Stańmy blisko Jezusa, razem z uczniami, z tymi ludźmi. Stańmy ze swoim zmęczeniem, ze swoim zagubieniem, opuszczeniem. I w bliskości z Nim pozwólmy, by nami się zaopiekował. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.